Nawiązując do filmu 50 twarzy Greya, chciałbym Wam przedstawić 50 twarzy Marka. Marka News. Ciach. Pięknie. Super. Wow, to jakie wielkie. Pół świata zasłaniają. To takie niemieckie. Świat na różowo. Dziecięce też bywają. <laughs> Białe do pasków. Wow. Czarne zawsze były fajne, słuchajcie. Czarne są fajne. Ale pomarańczowe też są fajne. Ciach. <laughs> I jedziemy dalej, słuchajcie. I znowuż piękne czarne okularki. Bajera. Powiem wam, że na wrywki wam powiem. <laughs> Te okulary nie są kupione. One są znalezione w mojej pracy. I ciach. Kurczę, <laughs> słuchajcie, mógłbym każdego dnia nosić inne okulary. Ciach. Słońce jest mniej w ciągu dnia niż ja mam okularów. Wow, takie ala kombi, słuchajcie. <laughs> I lelonki jedne, lelonki, słuchajcie. Lenonki, bo jedne miałem i jedna koleżanka zarąbała. To znaczy ja jej dałem. Te też są fajne. Tu takie troszkę stylowe, widzicie? <laughs> O, ciach. Te mogą też być. Dobra. Tu takie klasyki, takie kiedyś nosiłem za młodu. Ło, kwadratowe. Te są chyba teraz na topie, wiecie co? Te kwadraciaki są na topie. Ciach, znowu białe lustereczka. To jakieś takie są, wiecie, sexy. <laughs> Szał, znowu kolorowe, znowu kwadraciaki. Nawet wiem, kto takie kwadraciaki nosi, albo czy one są, bo część mam od kogoś.
Ła! To są też fajne, wiecie? Perancko. Tak, tu, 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 tu. Tu jakieś takie, słuchajcie, płaskie. Troszkę tak się zjeżdżają, ale okej. Tak, tu, tu. Ciach. <laughs> Dobra, tu. Ciach. I niebieskie okularki. <laughs> Tak, ciach. I ciach. I takie też mogą być. <laughs> I takie tu ciach. Ciach. Bajera. Bajera. Takie tu. Ba. <laughs> Takie. Te chyba są nowe, wiecie? Bo jeszcze są z metką. <laughs> Takie zielonkawe, zobaczcie. Wow, bojoro. Te są fajne, wiecie? Są fajne. Ciach. <laughs> Ciach. Nie wszystkie są proste. Ciach. Ciach. <laughs> Te są bajeranckie. O, patrzcie. Takie lustereczka fajne. Wow. Dobra. To na później. Teraz tu ciachamy jedne. Tu ciachamy. Ciach. O. Te są dobre. Albo takie, słuchajcie. Takie małe pływeczki, o, takiego. <laughs> I znowu kwadraciaki. Cioch. <laughs> Ciach. I różowe okularki, zobaczcie. Bajera. Ciach. Ciach. I tu. Ciach. Widzicie? Te też są dobre. I tu takie małe lenonki znowu zakładamy sobie. O, widzicie? Takie o, sexy. <laughs> Dobra. Tu. I tu. Ciach. <laughs> I tu. Ciach. <laughs> Te też są fajne. Dobra. I zbliżamy się ku końcowi. Ciach. <laughs> Dobra. Ciach. O, te są też fajne. Tak. Słuchajcie. I ciach. Te są takie, o, fioletowe. O. <laughs> O, o, i mamy jeszcze jedne lenonki, zobaczcie. O. Te są dobre, słuchajcie. Dobrze, mam dwie pary lenonków. I na koniec, słuchajcie, seria super, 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 super. Ło, lustra. Te są super. Te są super lustra. O, albo takie. Niemieckie takie. Patrz, takie, ło. Ha, kurwa. To są super. A na koniec są najlepsze. Takie. Jak to moja koleżanka pokazuje. To będzie to, czekajcie. O tak, o takie. O takie. <laughs> Miło było. <laughs>